Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu 30. kolejki Betclic drugiej ligi pomiędzy Hutnikiem Kraków a KKS-em Kalisz. W pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Michał Gościniak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Gratuluję i proszę o kilka słów podsumowania meczu.
Dziękuję. Chciałem bardzo pogratulować chłopakom, że zdobyliśmy dzisiaj te 3 punkty i ta drużyna, która walczyła na boisku, no pokazała charakter i pokazała serce, bo to może nie był taki mecz, jaki sobie zakładaliśmy według planu. Nie zawsze ten plan jest zrealizowany. Na pewno mieliśmy problemy z pressingiem przeciwnika i wiedzieliśmy o tym, że Hutnik będzie bardzo mocno presował, ale wiedzieliśmy też, że jeżeli ten pressing ominiemy albo pojawią się szanse z ataku szybkiego, z kontry, to będziemy bardzo groźni. I ten początek meczu tak wyglądał, gdzie ruszyliśmy bardzo mocno z kontry, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, mogliśmy strzelić jeszcze jedną bramkę. Natomiast złapaliśmy tą bramkę na 1-0, ale Hutnik w budowaniu naprawdę były momenty takie, że nas zdominował i mieliśmy duże problemy w tym, żeby wypychać, żeby złapać trochę tlenu. Obroniliśmy to 0-0, to 1-0 w pierwszej połowie. Powiedziałem chłopakom w przerwie, że jeżeli trafimy na 2-0 z kontry, to ten mecz wygramy i tak to wyglądało. Oczywiście mieliśmy też dużo szczęścia, bo niestrzelony karny i po tym niestrzelonym karnym myślę, że drużyna Hutnika też troszkę się podłamała i siadła, a my to wykorzystaliśmy. Nie zawsze będziemy grać mecze, w których będziemy dominować z piłką, w których to, co sobie zakładamy, będzie wychodzić. Ale sercem, charakterem musimy te mecze dźwigać. Ja jestem bardzo zadowolony, że po meczach, gdzie straciliśmy te bramki w końcówce z ŁKS-em i w końcówce z Polonią Bytom, dzisiaj zagraliśmy na 0 z tyłu i ogromne gratulacje też dla Maćka Krakowiaka za to czyste konto, ale każdy, kto dzisiaj pracował w obronie, zostawił serducho i jestem z nich naprawdę bardzo, bardzo dumny.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali? Widzę, że pytań brak, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
I w drugiej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Maciej Musiał. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o podsumowanie meczu.
Przede wszystkim gratulacje dla zespołu gości, absolutnie zasłużone zwycięstwo. To zespół bardziej zdeterminowany, który lepiej wszedł w mecz, bo pierwsze 5 minut w naszym wykonaniu to była kompromitacja. Miałem wrażenie, że zawodnicy nie za bardzo wiedzą, po co na tym boisku się znaleźli i efekt był taki, że tracimy bramkę od razu z tego, co było oczywiście wodą na młyn Kalisza, bo wiemy, jak ten gra, ten zespół i jak będzie nam teraz od tego momentu było już nam ciężko wyciągnąć przeciwnika wyżej, bo wiemy, że bardzo dobrze grają w obronie niskiej, szukają kontr i ten mecz z naszej winy tak się, a nie inaczej ułożył.
I to było ewidentnie pod przeciwnika, który to dobrze wykorzystał, dobrze rozegrał i tak jak wspomniałem na początku, absolutnie zasłużenie ten mecz wygrał. Byliśmy bardzo słabi zarówno w działaniach indywidualnych, jak i w działaniach zespołowych, grupowych i zespołowych. Bardzo mi przykro, że kibice musieli oglądać nas w takiej dyspozycji w tak ważnym meczu. Też jestem bardzo zawiedziony, myślę, że zawodnicy też, ale no to było zdecydowanie, zdecydowanie za mało na to, żeby grać w barażach. Jeśli chcesz się liczyć w walce o tak zaszczytne miejsce jak pierwsza szóstka, to musisz zdecydowanie więcej pokazać od siebie w każdym elemencie, i mentalnie, i piłkarsko, i motorycznie. Według mnie ten mecz niestety był chyba jednym z najsłabszych w Hutnika od wielu miesięcy, więc jestem bardzo zawiedziony. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy